Witam serdecznie, szczęść Boże, z Holandii, z Eindhoven, z cotygodniowego męskiego różańca. Za moimi plecami znajduje się, no właśnie, znajdował się kościół świętego Gerarda. A co znajduje się w nim obecnie i czemu tutaj jesteśmy? Zapraszam na materiał. Kościół pod wezwaniem świętego Gerarda Majeli, patrona m.in. dzieci, w szczególności nienarodzonych, oraz kobiet w ciąży, został konsekrowany w 1925 roku. W 2000 roku kościół odrestaurowano. Jednak pod koniec 2011 roku, ze względu na drastycznie spadającą liczbę wiernych biorących udział w nabożeństwach, ogłoszono, że kościół zostanie sprzedany, co nastąpiło 10 lutego 2013 roku. Od końca 2017 roku w budynku mieści się siłownia.
Tutaj, jak widzimy i znajdujemy się w tym miejscu. Historia tego zaczęła się też związana z naszą pielgrzymką, którą mieliśmy w maju, też aby uczcić Matkę Bożą. I na następny dzień podeszła do nas w kościele pani Holenderka. Po tej pielgrzymce zapytała się, czy byśmy nie chcieli właśnie też zaopiekować się pewną kapliczką tutaj w Eindhoven właśnie. No i zgodziliśmy się, więc przyjechaliśmy tutaj też na miejsce. Jak widzimy, jest i kapliczka, która była zamknięta, ale także i tutaj znajduje się kościół pod wezwaniem świętego Gerarda, gdzie też w tym kościele znajduje się siłownia i fitness, ale widocznie tak po prostu Matka Boża chciała, abyśmy tutaj byli. I tutaj właśnie, gdzie jest tam wejście do tej kapliczki, dzisiaj też mieliśmy swój męski różaniec. Jesteśmy tutaj drugi raz.
Męski Różaniec to jest nasza męska inicjatywa. Eindhoven i okolice. Też poza tym obszarem trochę ludzi mieszka, którzy przyjeżdżają do nas. Czasem jest też tak, że nie każdy jest w stanie sam dojechać, więc zbieramy na grupie chętnych, piszemy informacje, jeżeli ktoś jest zmotoryzowany, zabiera większe grono ludzi ze sobą i spotykamy się w każdy wtorek na różańcu, w kapliczkach i się po prostu modlimy do Matki Bożej. Nie tylko Polacy, ale i są również Holendrzy, są i Słowacy. Także zapraszamy wszystkich, nie tylko Polaków, ale i nawet mogą być innej narodowości, bo będziemy modlić się tak, jak obecnie modlimy się, jest dziesiątka po holendersku, jest po polsku, a mogą być też w innych językach, także wszystkich serdecznie zapraszamy.
Ja, goedenavond, bedankt. Ik ben vanmiddag gebeld en werd uitgenodigd om met de Poolse mensen samen rozenkrans te bidden. En ik vond het echt direct een heel mooi initiatief dat mannen bij elkaar komen en samen bidden voor bekering van Nederland, voor eerherstel. En we hebben direct besloten om te komen. En het is heel mooi om te zien dat zoveel mannen hier waren, Poolse en Nederlandse mensen. En dat we samen gebeden hebben in het Nederlands en in het Pools.
In een mannelijke manier.
Op een mannelijke manier. En we zijn blij met de grote verering die jullie hebben voor onze lieve vrouw, onze koningin. En we hopen dat het initiatief in heel veel andere plekken in Nederland ook gehoor zal vinden. En bovenal bidden we ook dat de kapel die nu ontheiligd wordt, omdat die gebruikt wordt als een gymzaal, dat de kapel weer gebruikt gaat worden, of de kerk ook gebruikt wordt, waar hij voor bedoeld is, namelijk voor de eredienst aan ons lieve Heer. En niet voor de verheerlijking van het lichaam in een gymnastiekzaal.
Panowie przyjechali tutaj wesprzeć nas w modlitwie, w różańcu. Dowiedzieli się, że mamy taką wspólnotę, modlimy się na różańcu jako mężczyźni, co oni też czynią. I uważają, że to jest niesamowite, że mężczyźni się gromadzą razem i z różańcami w ręku odzyskują kapliczki, odzyskują kościoły, że próbują działać, że oddają cześć Matce Bożej. I to jest to, co też oni robią, można powiedzieć, na co dzień, czym oni się zajmują.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
I Maryją.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Yeah.
Okay.
Dankjewel.